A tutaj, drogi Brutusie, gdzie on jest?
Co, odciski masz?
Nie.
No to czego zdjąłeś?
A nie trzeba?
Tobie się czasem mitologie nie mylą, wytrzyj sobie tylko porządnie. Zwariować można.
No i jak ci się, Brutusie, podoba?
Piękna budowla. A jaki to styl?
Mieszany, wczesnojoński, późnodorycki i środkowoeuropejski.
Duża architektura.
Duża.
A to co za malowidło?
To jest wizerunek starożytnego nieba, nie poznajesz, o, w środku słońce, dookoła planety, gwiazdy. Widzisz?
No, słuchajcie, ja się tak czasami zastanawiam, jak to jest. W środku akurat słońce, a cała reszta lata dookoła.
To się nie zastanawiaj, tak to jest urządzone. Zawsze w środku jest duże, a małe latają dookoła i jest dobrze.
I tym, co latają też?
Też.
I one tak muszą?
Pewnie, grawitacja taka jest. A co ty się raptem taki dociekliwy zrobiłeś?
Właśnie.
A co to za blond biustwo?
To ty nie wiesz, kto to jest?
Nie.
Kochany, to jest Lufia, pierwsza westalka Rzymu.
Lufia. To wesoło to musi być.
Żadne wesoło. Westalki w Rzymie to kobiety nietykalne.
Biedactwa. A to jest świątynia Westy.
Nie, Zeusa.
Zaraz, to skąd Westalka?
Ona jest także zeuszniczką.
Ale w Rzymie powinien być nie Zeus, tylko Jowisz.
Kochany, to Jowim, ty wisz, a świątynia stoi.
W mitologii, jak widzisz, też zmiany. Wszystko idzie do przodu.
To do czego to dojdzie?
Drogi Brutusie, nieważne quo vadis, ważne status quo.
Nie rozumiem.
Dobrze.
A ona tu ognia pilnuje, żeby nie zgasł.
Też, z czego głównie trójnogu pilnuje, żeby nie gwizdnęli, bo teraz metale kolorowe w cenie, a ona go ma na stanie.
Tak, a poza tym głównie pilnuje, żeby właśnie zgasić, kiedy trzeba.
Co, są ograniczenia?
Nie, gasi się tylko wtedy, kiedy Cezar zagląda do świątyni, żeby mu się nie skojarzyło.
Co?
Dużo. Cezar jest trochę piromanus, przy tym artysta, czyli nieodpowiedzialny, a Rzym w większości drewniany.
A on o tym wie?
Gdzie? Wieże marmurowy.
To całe szczęście.
Jak się całe szczęście. Normalna sprawozdawczość.
Nie rozumiem.
To się dobrze składa. To się dobrze składa, tutaj możesz złożyć sowitą ofiarę, wysłuchać wróżby, może ci się w głowie ułoży i wreszcie wszystko zrozumiesz.
Ale przecież wróżby to są dla plebsy.
Dla jakiego plebsu? Ty wiesz, jakie osobistości tu przychodzą, o czym mówią, a o co proszą?
Skąd wiesz?
Kochanie, jedna moja znajoma zatrudnia się tu za westalkę, to wiem.
No, to trzeba mieć powołanie.
Jakie powołanie? Po prostu musi jakoś męża i troje dzieci utrzymać, nie?
Zaraz, to ona ma męża i dzieci?
A co w tym dziwnego? Jak jest mąż, to czasami są i dzieci.
Tak.
Nie o to chodzi. Wszyscy wiedzą o tym, że ma?
Oczywiście.
Nie wyrzucili jej?
Kochany, jak ty byś tyle wiedział, to byłbyś do ruszenia. Dalej tu robi, tylko nie na tę zmianę. Robisz, wróżysz se czy nie?
Nie, zresztą ja w takie wróżby nie wierzę.
Ty, uspokój się.
A jeszcze raz coś trafi przez ciebie.
No co, pożartować sobie nie można?
Se nie żartuj. Jeden tu sobie raz kiedyś zażartował.
I co?
I co? Jak huknęło, to o tu w posadzce dół na 2 metry wydłubało, a tam, tam i tam na 1,5.
To salwą było.
Nie, zygzakiem uciekał.
I uciekł?
Uciekł, źle był namierzony.
To miał szczęście.
A czy ja wiem?
Nie rozumiem.
A jak myślisz, kto za nową posadzkę zapłacił?
A lastriko akurat poszło w górę wtedy.
Tak jest, pomnik by mu taniej wyszedł.
A ja bym nie płacił. Jak ktoś nie umie celować, to
Słuchaj, czy my musimy akurat świątynię pokazywać, bibliotekę mu pokażmy.
Tak, żeby się regał na nas zwalił. Ale tak czy inaczej trzeba stąd wyjść. Brudusie, idziemy.
Zygzakiem?
Normalnie jakby nigdy nic. Ale świątynia ładna, nie?
Czy ja wiem, no taka sobie.
Uspokój się! Widzisz, mówiłem.
O, ale spalenizną jedzie, fuj.
No, tyle dobrego, że za posadzkę nie będzie musiał płacić.
No, piramidion mu to nadrobi.